Do półmetka zmierzają prace związane z pierwszym etapem remontu mostu Tczewskiego. Firma Banimex teren budowy przejęła jeszcze latem ubiegłego roku, ale roboty ruszyły na dobre jesienią.
Ogólnie możemy powiedzieć, że jesteśmy już na półmetku pierwszego etapu remontu mostu Tczewskiego. Od lipca poprzedniego roku, gdy został przekazany plac budowy w firmie Banimex z Będzina, do dnia dzisiejszego cały czas trwają prace związane właśnie z remontem tej zabytkowej części, tej historycznej części wpisanej do rejestru zabytków. Cały czas nasi pracownicy z Wydziału Inwestycji i Remontów kontrolują, jakie rzeczy są wykonywane na moście. Wszystko odbywa się bez żadnych uchybień czasowych, wszystko idzie zgodnie z harmonogramem, także do końca tego roku, jak zakłada, jak nam, nas poinformował wykonawca, powinien już się zakończyć pierwszy etap przebudowy mostu Tczewskiego.
Sprawdzamy z kamerą, co udało się zrobić do tej pory. Przed wykonawcą teraz największe wyzwanie. Rusza montaż płyty ortotropowej, ważnego konstrukcyjnego elementu ważącego ponad osiemset ton.
Po całe prace, które teraz prowadzimy, to cały czas zabezpieczenia antykorozyjne powierzchni stalowej, prace szalunkowe i zbrojarskie oraz przygotowujemy się pełną parą do montażu pierwszych elementów płyty ortotropowej. Płyta ortotropowa to jest element stalowy, który później będzie służył jako pomost jezdny dla samochodów. Jeden kompletny element, który będzie montowany, waży około dwunastu ton, natomiast cały proces montażu myślimy zakończyć gdzieś koło sierpnia. Znaczy generalnie płyty z, z naszego zakładu prefabrykacji przyjeżdżają w dwóch elementach prefabrykowanych. Tu są na miejscu scalane, a później przy pomocy dźwigu zostają wydobyte na górę i tam za pomocą suwnicy już wmontowane na właściwe miejsce. Na razie nie ma większych problemów. Jednym z większych problemów to są może warunki atmosferyczne, bo czasami jest tak po prostu, że są dwa dni, że tak powiem, opadów deszczu i, i wtedy nie możemy, że tak powiem, malować. Natomiast tak poza tym w miarę wszystko przebiega zgodnie z planem. Jeżeli chodzi o zakres prac betonowych, to na tą chwilę mamy ukończone w dziewięćdziesięciu procentach fundamenty pod przyszłe wieże i, i, w jedny, i na podporze numer trzydzieści fundament pod windę, która będzie w jednej z wież zamontowana w kolejnych etapach.
Roboty związane z realizacją pierwszego etapu będą kosztowały ponad dwadzieścia dziewięć milionów złotych. W ramach zadania zostaną wyremontowane trzy wiślane przęsła pamiętające jeszcze czasy świetności mostu. Cały remont może kosztować ponad sto pięćdziesiąt milionów złotych. Starostwo szuka teraz środków na kolejne etapy.